Cześć, nazywam się Agnieszka Dec i zapraszam Was na nowy odcinek Rozmówek Polsko-Końskich. Ten odcinek będzie o habituacji, czyli o odczulaniu konia na rzeczy straszne. Mam tu przy sobie Joya, który próbuje mnie całować w głowę. Joy jest koniem, który panicznie boi się rowerów, motorów i samochodów. Mam nadzieję, że ten odcinek pomoże Wam oraz jemu przezwyciężać pewne strachy, które napotykają go bądź mogą go napotkać w życiu codziennym, w pracy na rancho i w jego życiu. Do dzisiejszego odcinka muszę mieć odpowiedni sprzęt. Wiem, że mój koń się boi pewnych rzeczy, dlatego chcę, żebym była na to zabezpieczona i mam przy sobie rękawiczki, tak że jeśli lina się napręży albo na przykład wysunie mi się z rąk, to żeby moje ręce nie były poparzone od tej liny. Mam troszeczkę mocniejszy kantar. Tutaj jak zobaczycie, ten kantar ma kilka kulek więcej i jest troszeczkę bardziej sztywny. Tak, żeby na zwykłym kantarze koń, tak żeby na tym kantarze koń mnie nie pociągnął z całej siły, bo będzie się pilnować tego, co ma na głowie. Nie rekomenduję takich ćwiczeń na wędzidle. Rekomenduję je na przykład na właśnie takim wzmocnionym kantarze, być może na kantarze duali halter albo z przeciągniętym lekkim tutaj paseczkiem u góry, ale też nie takim, który, który mógłby jemu zrobić krzywdę. Po trzecie, mam przy sobie również sticka razem z siateczką. Joy już został odczulony na tą siateczkę, ale ta siateczka robi mi więcej zamieszania niż zwykły bacik z linką, czyli jeśli bym chciała go na przykład wycofać, on już zerka na ten rower, bo on tam z tyłu jest, to robi więcej zamieszania i hałasu i ma więcej w sobie energii. Najpierw, znowu jak detektyw, będę sprawdzać, czy wszystko działa. To znaczy, czy działa mi cofanie, czy działa ustępowanie zadem, czy działa to, że Joy się trzyma e, odległości od mojej przestrzeni i nie spycha mnie, jeśli na przykład zobaczy jakąś straszną rzecz. Zobaczmy. Sprawdzam.
Podstawowe rzeczy zostały sprawdzone, czyli sprawdziłam, czy koń dobrze cofa, czy konia mogę odesłać w stępie oraz w kłusie, czy mogę zmienić kierunek, czy mam kontrolę nad jego zadem. Jeśli te wszystkie rzeczy są ok, są sprawdzone, są płynne i lekkie, mogę przystąpić do dalszej pracy. Po pierwsze, chciałabym mu przedstawić rower, czyli będę się kierować w kierunku do roweru, będę chciała go tam podprowadzić, tak aby ten rower zaczął wąchać. Po drugie, chciałabym, żeby ten rower zaczął od niego odjeżdżać, a ja będę go gonić, ponieważ przedmioty uciekające są mniej straszne dla konia niż ko-, niż przedmioty najeżdżające. Potem natomiast, czyli trzy, odwrócimy sytuację i rower będzie najeżdżać naprzeciwko niego. Będzie go mijać bokiem, ale koń może mieć wrażenie zbliżającego się obiektu wprost na niego. Cztery, odwrócimy sytuację tak, żeby ten obiekt najeżdżał obok niego tyłem. To będzie dzisiejsze zadanie dla mojego konia. E, zobaczmy, jak to wyjdzie. Dobra. Idziemy w kierunku do roweru. Proszę go o ruch. Idziemy. On ma głowę nisko. To znaczy, że rower stojący dobry koń. Że rower stojący nie robi na nim wrażenia. Super. Wycofam go. Podejdę z drugiej strony, żebym to ja była w, w jego widzeniu prawym okiem, on żeby powąchał cały rower. Super. Ok. Obiekt stojący nie robi na nim wrażenia. Odsunę Joya i poproszę teraz kierującego pojazdem, czyli rowerem, o pojechanie w tamtą stronę dookoła naszego całego placu, a my będziemy tego rowerzystę gonić. Chodź, gonimy. Chodź. Wąchamy znowu rower. Super. To zadanie również nie robi na nim wrażenia. Nie robi na nim wrażenia dlatego, że jest to obiekt, który ucieka, a nie najeżdża na niego. Czyli jest mu łatwiej zaakceptować to, że to nie jest zagrożenie. Zagrożenie będzie wtedy, kiedy rower na niego najedzie.
Zobaczmy dalej. No właśnie. Super koń. Przez chwilę Joy był gotowy do tego, żeby odejść od tego roweru, ale postarał się, żeby opanować się i trzymać nerwy na wodzy, bo to jest bez sensu. Był taki moment wzdrygnięcia się, podniesienia głowy i myśli, że może będzie uciekać. Patrz tu, rower jedzie. Super, dobry koń. Ekstra. Żeby wzmocnić takie zachowanie, mogę mu na przykład dać coś dobrego, czyli jakiś smakołyk. Tak, żeby po przejeżdżającym rowerze i jego zachowaniu, które wskazuje na spokój, wzmocnić to. Ekstra, dobry koń. Dobrze. Ustawię go teraz tak, żeby był bliżej. Będzie przejeżdżać koło nas. Jedzie rower, jedzie. Super. Dam mu odrobinę. Proszę. Przestawiam konia na drugą stronę. Hop. Patrz tam. Tam będzie rowerzysta jechać. Dobry koń. Nie szukamy smakołyków i przestawiam go z powrotem. Skupiam go na tym obiekcie, żeby teraz nie szukał smaczków, tylko patrzył na ten obiekt, który przejeżdża. Super. Ekstra. Możemy na chwilkę odejść. Kolejnym etapem jest moment, jak widać, Joy sobie dobrze radzi z obiektem, który trzeba powąchać, trzeba za nim pobiec. On najeżdża z lewej strony oka, z prawej strony oka, kiedy on stoi przodem. Chciałabym, żeby jeszcze potrafił to, że rower najeżdża na niego od tyłu, od lewego zadu i oraz od prawego zadu. A zatem ustawiam sobie konia tak, uh, żeby był, chodź troszeczkę kawałek, o, tu, o, żeby rowerzysta miał miejsce. Dobrze, kontroluję jego lewo, prawo i patrzymy, co się dzieje. Pilnuję teraz Joya, żeby przede wszystkim nie wszedł we mnie. On może się przestraszyć, tak jak teraz widzieliście. Przestraszył się, ale nie ruszył się wcale. Przestawiam go szybciutko na drugą stronę, kiedy rowerzysta robi zwrot. Szybciutko, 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 tak, stop, bo rowerzysta jedzie. No musisz się troszeczkę odsunąć, bo rowerzysta nie ma jak. Super! Teraz było bombowo, teraz mogę cię wzmocnić. Może zdążymy wszystko naraz zrobić. Chodź, proszę, na drugą stronę. Wow, za daleko, rowerzysta nie będzie miał jak pojechać. No, dupcia, szybciutko.
Okej, super. I wzmocnienie. Buziaczek, oczywiście. Buziaczka też ci dam. I druga strona. Szybko, szybko, szybko. Tak jest. Buziak. Już przestajemy. Przestajemy buziakować. I skupiaj się na rowerku. I na drugą stronę. Stop. Trochę w tą. Tak. Pan będzie najeżdżać. Będzie mega blisko. Huh. Okej. Pan rowerzysta musi go ominąć, bo jak go potrąci, to się przestraszy. Super! A teraz zostajemy w takiej pozycji i rowerzysta najeżdża na wprost. Dobrze, nawet dotknąłeś pana rowerzysty. Ekstra. Taki efekt jest bombowy, dlatego że Joy ze strachu e, swój umysł przestawił na to, że on był ciekawy tego, kto przejeżdżał obok. Czyli z tego, że panicznie się bał tego obiektu i tego, że ktoś koło niego przejeżdża, zaczął być zainteresowany. Dla mnie jest to jego największy wkład w to, że czuje się dobrze i czuje, że jego umysł zaczął pracować kompletnie inaczej. Super efekt. Mamy taki efekt, jaki mamy z rowerzystą oraz z rowerem. Zobaczymy, co się będzie działo, kiedy wprowadzimy skuter, czyli pojazd, który ma, tworzy więcej hałasu, inaczej się porusza, e, jedzie szybciej e, i będziemy pracować nad tym, żeby ten koń nie bał się również takich nadjeżdżających przedmiotów. A kolejnym etapem chciałabym, żeby się również nie bał aut, które nadjeżdżają. Zobaczmy, jak to wyjdzie. Pierwsze, co chciałabym zrobić, to to, żebyśmy mogli podejść do takiego skutera. Zobaczmy, jak to się uda zrobić. Zabieram Joya ze sobą. Trzymam linę mocno w ręku. Chcę, żeby Joy zobaczył ten skuter lewym okiem oraz chcę, żeby zobaczył go prawym okiem. Jestem pomiędzy obiektem a koniem. Żeby nie było sytuacji, kiedy on się znajdzie pomiędzy obiektem a mną i się przestraszy, to mnie popchnie, ponieważ w panice, kiedy konie się czegoś boją, nie patrzą, na co biegną. Więc jeżeli będzie mieć taki odruch uciekania bądź ataku, ja się nie chcę znaleźć pomiędzy nim a tym obiektem, który go straszy. A więc znowu zawrócę konia, poproszę go o obrót i przechodzimy jeszcze w drugą stronę.
Teraz poproszę pana na skuterze, żeby pojechał do przodu, czyli żeby od nas odjechał. Jedziemy. Uuu. Hej. Motocyklista, motorowerzysta będzie przejeżdżać tuż przed nami, a ja będę się starała, żeby Joy zachował spokój. W tym jest oczywiście bardzo ważne to, żebym ja była spokojna i żebym kontrolowała swoje ciało oraz jego ciało. Myślę, że cała sytuacja z rowerem przygotowała Joya na to, co on ma ze sobą robić i że rozwiązaniem nie jest strach, tylko jest zainteresowanie oraz to, żeby się uspokoił. Jak widać, to są również tytuł, to są również komunikaty uspokajające. A jesteś bardzo dobrym koniem, Joy. Bardzo dobrym. No i zobaczmy, co się będzie działo teraz. Trzymam znowu mocno linę, tak że gdyby Joy mnie mi wyrwał, to żebym była na to przygotowana. Super koń! Ekstra! Zamieniamy strony. Nigdy tak blisko z nim nie stałam koło mo- motocyklisty. Super koń! Zamieniamy się. Jak widać, Joy się odchodzi od tego, ale nie są to już tak impulsywne zachowania, które miał w przeszłości, a w przeszłości zdarzało mu się w panice uciec od takich e, obiektów. Super. I w tą stronę. Ustawiam go teraz coraz bardziej w takiej pozycji, żeby to zad był skierowany w tamtą stronę. Jak widzicie, jednak czasami strach go pokonuje. Nie jest to dla niego taka komfortowa sytuacja, ale nie przeszkadza mi to. Jedziemy dalej. Nie pociągnął mnie, ani nie wyrwał mi ręki, po prostu się przestraszył i odszedł. Teraz pewnie też tak zrobi, ale z coraz mniejszą siłą. Czyli w habituacji bardzo ważna jest taka stałość w tych naszych rzeczach, które robimy.
I to, żebyśmy doszli do momentu, kiedy koń zamieni strach i, od, i uciekanie na coś pozytywnego. Ja teraz powiedziałam mu, chciałabym, żebyś stał w tym samym miejscu. Nie chcę, żebyś się ruszał, ponieważ ktoś przejeżdża. I oglądamy dalej. Super, to i tak było ładne, misiu. I przyszedł do mnie i <laughs> powiedział, czy ja mogę dostać buziaczkę za to. Nie możesz, bo jeszcze nie było super, także jest ekstra, tak? I super. I stój. Czyli jak widać teraz na tym filmie, jest tak, że Joy się czuje komfortowo, kiedy jest za mną w takiej sytuacji, a ja bym chciała go przygotować na to, że może się czuć komfortowo również, kiedy ktoś najeżdża te, takim skuterem z przodu. Brawo, dzióbek, super! Chciałabym, żeby on się czuł komfortowo w takiej sytuacji, kiedy ktoś najeżdża na niego z przodu, z boku, z tyłu, z każdej strony. I przekładam się na drugą stronę. Patrz tam, pokazuję mu, kto jedzie, żeby widział. Okej, dobry koń. Teraz z drugiej strony. Patrz tam, kto idzie. Pokazuję mu ten obiekt, bo chcę, żeby on patrzył i widział, kto nadjeżdża, kiedy nadjeżdża, żeby się skupił na tym obiekcie. Patrz tam. Tak jest. Super, coraz lepiej. Stój. Trzymam mocno linę. Brawo, dobry koń. I wzmocnię chlebkiem. Ekstra, na drugą stronę. Drugie oko, czyli jego lewe. Super, i wzmocnię. Dobra, coraz bardziej ustawiam go tak, jakby był na, przeja- na, jakimś, e, na jakiejś ścieżce. Okay. I druga strona. Chciałabym, żeby coraz bardziej ten motor najeżdżał na niego od, od tyłu, od strony zadu. Wycofuję go ode mnie.
Dobry koń. Tak. I stoimy i czekamy znowu. Robię to do momentu, kiedy Joy się uspokoi. Przestawiam go. Jest coraz lepiej, ale to jeszcze nie jest to, na co miałabym ochotę, żeby było. Brawo! To jest to, to było to. Brawo! Dobry koń. I będę to robić do momentu, kiedy on się totalnie uspokoi. Ja jestem spokojna, jestem wyluzowana, pomimo tego, że linę trzymam. Brawo, dosyć mocno. No, buziak, dostałam jeszcze buziaka. Już przestań. E -e. Nie wzmacniam takiego zachowania, bo ja nie chcę, żeby mój koń pomyślał, że ma się odsuwać od takiego obiektu. Na razie jest bardzo grzeczny wtedy, kiedy ten e, obiekt nadjeżdża. Super, teraz go pogłaszczę, bo myślał o odsunięciu się, ale się zachowywał bardzo dobrze. Teraz będzie mieć być może delikatny kłopot. Ekstra. Nie było tak źle. Dostawiam go z powrotem i ćwiczymy lewą stronę oka. Brawo! Dobry koń! Brawo! Dobry koń! Tak jest. Okej, brawo! Na tym mi właśnie zależało. Kończę teraz w tym momencie, w którym, w którym Joy zachowywał się bardzo dobrze, czyli nie ruszył kompletnie zadu, kiedy motocykl przejeżdżał koło niego. To zaowocuje nam w przyszłych treningach tym, że być może on zapamięta tą sytuację i będzie wiedzieć, że właśnie tak ma się zachowywać. To jest spory sukces.
W tym odcinku mogliście zobaczyć, jak pracuję z koniem, który boi się obiektów nadjeżdżających, boi się rowerów, bał się rowerów, boi się motocykli, boi, boi się motorowerów, boi się również samochodów, ale nad tym będziemy pracować. Jeśli to, co zobaczyliście, jest dla Was cenne i spodobał Wam się ten filmik, to dajcie znać w postaci lajka i zapraszam na kolejne filmy z Joyem w roli głównej i w habituacji na kolejne obiekty typu motory, samochody oraz być może ciężarówki. Do zobaczenia.